O Teatrze Tańca WICI na Polonii, na świecie wiedzą absolutnie wszyscy. Teatr Tańca WICI, no mogę zaryzykować takie stwierdzenie, widzieli tutaj w Chicago absolutnie wszyscy Polacy. A o, o Teatrze Tańca WICI wie wszystko nasz dzisiejszy gość, pani Magda Solarz, dyrektor artystyczna WICI. Dzień dobry, pani Magdo.
Witam pana i wszystkich, jakby to nazwać, słuchaczy, widzów, widzów, tak.
Widzów, prawda? Mhm. A pani Magdo, to od, w tym roku świętujemy złoty jubileusz, pięćdziesiąt lat działalności Teatru Tańca WICI. Pani zajmuje się Wiciami od jak dawna?
Od siedemdziesiątego piątego roku, bo w siedemdziesiątym czwartym przyjechałam do Stanów i bardzo mi tych rzeczy brakowało i, i po prostu dowiedziałam się od przyjaciół, że jest, wtedy to się nazywała Grupa Rzeszowiacy.
Mhm. Właśnie.
No i zaczęłam jakby współpracę. Także jest to już wiele, wiele lat.
Skąd ta nazwa Rzeszowiacy? Bo zespół powstał jako Rzeszowiacy, prawda?
Tak, nazwa stąd, że założyciele, ksiądz Bronisław Wojdyła i Mieczysław Wojdyła, byli z Rzeszowszczyzny, więc było im to blisko i taki nadali e, też nazwę zespołowi.
I później przekształcił się. Mhm.
Ale myśmy się rozwijali bardzo i e, uznaliśmy, że to jest za bardzo taka zacieśniająca jakby nazwa, bo nie możemy być tu regionalnym zespołem. Szczególnie, że zaczęły przychodzić zaproszenia od baletu, od y, orkiestr symfonicznych, nie tylko polskich, ale takich jak Glen Ellyn, Opera House i tak dalej.
Mhm.
Więc chcieliśmy rozszerzyć i mm, mieliśmy zebranie i każdy, młodzież, i ja, i działacze podawaliśmy różne nazwy, które miały być przegłosowane. A ponieważ moja rodzina była związana z Wiciami, z ruchem ludowym, z uniwersytetami ludowymi w Polsce, który mój dziadek Ignacy Solarz był założycielem, babka tworzyła teatr ludowy w okresie, to wszystko było międzywojennym.
Mhm.
O, dziadek został zamordowany przez hitlerowców, ale babka kontynuowała to potem i wychowanie młodzieży, i książki pisane. Była chyba utalentowaną osobą. I ponieważ te wici tak w moim dzieciństwie obijały się, w związku z ta nazwa, i ja sobie zaproponowałam właśnie te wici, a inni tam różne krakusiki, rzeczki, polanki. I młodzież wybrała te wici, o dziwo.
Wici.
Nie ja, tylko jakby młodzież.
Mhm.
No więc już tak zostało oczywiście dla Amerykanów, proszę Państwa, to jest W I C I. <laughs> Tak, ale no pytają się, co to znaczy.
Też łatwo, cztery litery.
No wici historycznie to jest jakby wiadomość przenoszona przez gońca na koniu po wsiach, miasteczkach i tak dalej, z tak zwaną krzywulą, czyli zapalonymi gałęziami.
Mhm.
No i ogłaszało się różne nowiny, więc my jesteśmy tą nowiną kulturalno-artystyczną i chcemy tą nowinę, tak jak pan wspomniał, roznosić no jak najdalej.
Tak, na całym świecie. Jak wyglądały same początki? Dziś WICI to niesamowicie prestiżowy zespół, zespół, który jest synonimem najwyższej jakości.
No miło mi. <laughs>
Tutaj Nie tylko tańca, ale, ale śpiewu i, i, i kultury polskiej.
Teatru.
Teatru. Do teatru też przejdziemy za moment. Ale jak wyglądały początki? Od zawsze stawialiście na, na tak wysoką jakość, od zawsze szukaliście najlepszych z najlepszych?
No, ja jako tancerka i wychowanka Zofii Solarzowej i będąca w różnych zespołach i z tą ludowością i z tym artystycznymi sprawami, no w ogóle jestem z takiej rodziny właśnie, no powiedzmy, yy, reżyserzy filmowi, teatralni i tak dalej.
Mhm.
No zawsze odpowiadało mi, żeby to, żeby podawać ludziom na tym najwyższym poziomie, żeby się nie, że się robi dużo krzywdy ludowości, jak się robi nie na dobrym poziomie, bo ludzie potem o to i dana, o i dana, kapusta z kiełbasą i tak dalej. Więc o to mi chodziło. Na pewno dużym błędem z mojej strony było to, że założyłam małe wici, tak jak ja zawsze mówię, późno, bo jednak ta siła, ta ilość tancerzy, to wykształcenie idzie z małych wici, czyli w tej chwili naszej szkole, szkółce jakby, która kształci tych młodych ludzi, którzy potem przechodzą do reprezentacji.
Mhm.
Ale na pewno ja olbrzymi nacisk właśnie stawiam na ten poziom, na kostiumy, na reżyserię, nie tylko na choreografię, co jest ciężką sprawą, bo no wiadomo, że to są amatorzy, którzy pracują gdzieś czy uczą się. No i nie można na przykład pracować codziennie, tak jak w Karolinie to miało miejsce, gdzieś ćwiczyłam codziennie. No, no inne te warunki są zupełnie do y, realizowania tych może ambitnych planów.
Czy Wici od samego początku swojego istnienia współpracują ze Związkiem Narodowym Polskim? Dziś mówi się, że Wici to flagowy zespół, ten reprezentacyjny zespół Związku Narodowego Polskiego.
No właśnie bardzo się cieszymy z tego, ale bardzo dawno, został jeszcze w czasach, mi się wydaje, że to był osiemdziesiąty rok i jeszcze wtedy nazywaliśmy się Rzeszowiacy i założyliśmy grupę sto jeden numer i dopiero potem, kiedy zmieniliśmy imię, staliśmy się Wiciami, i, ale dalej ta sama grupa i ta sama działalność.
Mhm.
Dzięki związkowi możemy oczywiście lepiej działać, bo związek na pewno przekazuje nam fundusze na stroje, na działalność, na op- różne opłaty. No dobrze, że jest taka organizacja, przy której właśnie można działać, bo proszę Państwa, na całym świecie jest tak, że teatry, artyści, wszyscy, no nie mówię o tym, o tych takich flagowych, to muszą być dotowani.
Tak.
Teatry, no,
Nawet te, te flagowe są utrzymywane przez państwo i, i dotowane przez państwo.
no więc właśnie to jest ten problem i dlatego no my potrzebujemy, chociaż ja powiem Państwu, że ja to prowadzę społecznie przez te wszystkie lata. A dzięki temu może, może my mamy, na pewno mamy więcej kostiumów niż jakikolwiek zespół na terenie w ogóle Ameryki.
Mhm.
czy Kanady, a nawet wielu teatrów w Polsce. To się też działo dlatego, że mieliśmy tą współpracę właśnie z różnymi teatrami operowymi, takimi, trzeba było robić te kostiumy. No i się robiło. <laughs> A, i, i jakoś no to mnie cieszy, to tego bakcyla sceny połknęłam a z mlekiem matki, w cudzysłowie, tak można <laughs> powiedzieć. To bardzo trudno, jak się rozmawia z artystami czy ludźmi sceny, tak to nazwijmy, no to jest bardzo trudno z tego się wyzwolić, więc z tancerza robi się choreograf, potem reżyser.
Tak. WICI to teatr tańca i w naszej rozmowie już przebrzmiewa ta teatralność występów WICI. Nie mówi Pani o y, choreografii samej w sobie, mówi Pani o scenariuszach, prawda? Nie tylko tancerze, ale praktycznie aktorzy, którzy muszą zagrać na scenie, nie tylko wykonując choreografię, ale zagrać całymi sobą. Skąd ten pomysł na teatr tańca? I jakie są zasadnicze różnice między waszymi przedstawieniami a, a takimi tradycyjnymi występami y, ludowych zespołów?
Bardzo prosto. Proszę sobie wyobrazić taki polski musical.
Mhm.
Czyli jest, nie jest tylko, no, moje tańce zawsze są, choreografia ich jest jakąś treścią. Nie jest tylko tańcem, tylko za, jakąś historię w sobie ma. Nie jest tylko tak, jak się często robi taniec jako sam, bez jakichś dodatkowych znaczeń. Ale y, wydaje mi się, że y, jest zasadnicza różnica taka, że my po prostu, o, i zapraszam na nasz koncert też amerykańskich przyjaciół, ponieważ tam wynika wszystko, nawet jak się nie rozumie słów, ale to jest odegrane. Odegrane tańcem, e, mimiką, pantomimą tak.
Mhm.
i, i um, jakby takimi skojarzeniami e, pewnych rzeczy. I wydaje mi się, że nawet anglojęzyczna osoba absolutnie będzie rozumiała, co się dzieje.
Proszę powiedzieć o dorobku WICI. To pięćdziesiąt lat ciężkiej pracy, to kilka pokoleń już w tej chwili tancerzy.
No, na pewno wielkim znaczeniem jest to, że my mamy między czterdzieści a pięćdziesiąt koncertów rocznie. Są to bardzo różne koncerty, od sal olbrzymich do nawet y, obsługujemy, że tak powiem, wesela.
Mhm.
Bardzo to jest popularne i dużo ludzi i Amerykanów y, angażuje nas do ozdobienia wesel. A więc na pewno to jest, y, pomaga w zdobyciu jakiejś sławy i wiadomości, ty, tyle koncertów. Na pewno jestem dumna ostatnio z tego bardzo, że jesteśmy reprezentantem C I O F-u na cały świat. C I O F to jest organizacja pod patronatem UNESCO, bardzo poważna, organizująca fantastyczne festiwale po całym świecie.
I organizacja C I O F ma swoje w każdym kraju oddziały i um, oddział amerykański. No, y, bo tu muszę zaznaczyć, że my mamy całe przedstawienie folklor amerykański, w którym ja się zakochałam i reprezentujemy Amerykę po całym świecie. To jest oficjalnie, teraz był koncert Związku Narodowego Polskiego i mieliśmy prezesa C I O F u z Polski, gościa, i panią prezeskę C I O F u amerykańskiego.
Mhm.
No i no, no, no naprawdę mamy takie uznanie, ale to oczywiście jest spowodowane ciężką pracą, poznanie tego folkloru. Nie udawanie, że to kowboje sobie lecą, tylko my studiujemy clogging, to jest taki taniec narodowy amerykański, coś jak nasz Mazur <laughs> albo Polonez, stroje, epoki.
Mhm, amerykański.
Ja jeżdżę w North Carolinie, mam środowisko ludzi, którzy klogują, którzy mają te zespoły takie, jakbyśmy powiedzieli, wiejskie w cudzysłowie, in crudo, nie opra-, ale, ale to są te korzenie.
Aha, aha.
No, no to jest na pewno wielkie osiągnięcie i z tego się bardzo cieszę. Oprócz tego oczywiście współpraca WICI ze wszystkimi operami, takie jak Glen Ellen Opera House, a na, Polon-, na polonijnym środowisku to jest PASO, gdzie już wiele lat, dwadzieścia lat współpracujemy i wszystkie koncerty poważne z panią Barbarą Bilsztą są zespół na zamówienie, robi choreografię i występuje na koncertach.
Paderewski Symphony Orchestra. Mhm.
I tak nie mówię już Betlejem Polskie, no tego jest tyle, że nawet trudno mi tak spamiętać i powiedzieć, ale to są takie jakby główne nasze osiągnięcia, czyli ten C I O F, balety, opery, te czterdzieści pięćdziesiąt występów, ale przede wszystkim szkolenie młodych ludzi, teraz już nie takich młodych, <laughs> bo mamy no, niesamowity jakby powrót byłych tancerzy w związku z, z pięćdziesięcioleciem, a nie tylko, bo wielu planuje się włączyć. Mamy grupę nową, która powstała pięćdziesiąt plus. Ma ona szalone powodzenie, występują, oni strasznie to lubią i zawsze pięknie ich ubieram i podoba się to publiczności, że tacy ludzie jeszcze chcą tańczyć, coś robią. Także naprawdę dużo się dzieje, ponad dwieście dzieci i to wszystko musimy zmieścić w tym koncercie, o którym mam nadzieję parę słów powiemy.
Tak, opowiemy zaraz po, zanim, drodzy Państwo, ta, taką, zostawimy tą wisienkę na torcie, czyli zaprosimy Was na jubileuszowy koncert zespołu WICI. Jeszcze muszę zapytać o występy na międzynarodowych fe- festiwalach, bo po świecie podróżujecie od dekad.
No tak, jeździ. Tak, już siedemnaście lat chyba, o ile się nie mylę. No mamy, ponieważ reprezentujemy C I O F, to mamy okazję być na najlepszych festiwalach. Proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić na przykład Meksyk, gdzie na festiwalu rano o jedenastej nasz program ogląda osiemnaście tysięcy dzieci, a wieczorem o godzinie siódmej na koncercie dla dorosłych osiemnaście tysięcy dorosłych.
Wow.
I tak się dzieje przez sześć dni. Sześć dni rano i wieczorem są te koncerty. No więc to, to jest wielkie przeżycie. Oczywiście Ameryka Południowa, już kilka krajów, Europa cały czas. W tym roku też idziemy, dwie grupy jadą na dwie niezależne, jedne na bałkańskie, bałkański festiwal, ja z drugą grupą e, będziemy występowali w Portugalii.
Mhm.
Także co roku no tak wybieramy, żeby inny kraj był. No jeszcze czekają nas takie egzotyczne bardzo kraje, jak na przykład może Chiny. <laughs> Nie wiemy tego, zobaczymy.
O, świetnie.
No więc no, dzieje się bardzo dużo, bardzo dużo i to, że jest bardzo ważną rzeczą, że my jednak kształcimy tych Polaków, którzy przysz, przysz, przyprowadzają potem swoje dzieci. To jest jakby taki łańcuch wydarzeń, nie tylko artystyczny, ale właśnie polskość, amerykańskość. No dużo tych rzeczy się dzieje. My na pewno też wychowujemy młodzież pod różnymi względami i zachowania, i pewnych treści moralnych, i zachowania. Nawet się mówi, że jak ta nasza młodzież gdzieś wkracza, to oni robią takie wrażenie, że są inni, że się, już nie mówię, że lepiej się ruszają, ale też zachowanie, pracujemy nad tym i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Także no, tutaj będę nieskromna, że takiemu, takiemu dziecku, które potem z nami jest ileś lat i wyrasta na, jest w grupie młodzieżowej albo dorosłej, to jednak jest to coś nadzwyczajnego w jego życiu, co przeciętny człowiek, a mówi się, że nie tylko pracą się żyje i może nie tylko takim życiem, no, że rodzina, to jest bardzo ważne oczywiście, ale jeżeli się ma coś takiego, nazwijmy to z innej półki, to bardzo kształci, no oni sobie pomagają z pracą, z przyjaźniami, już nie mówię o małżeństwach.
Właśnie są małżeństwa wiciowe? Na pewno są.
No bardzo dużo, no dzieci wiciowych teraz mamy chyba dwie klasy. Dwie klasy właśnie um, prowadzi je e, byli wychowankowie, bo no ciężko by było tu znaleźć choreografów, e, a my sobie wychowujemy choreografów własnych.
Naprawdę? Mhm. Własnych już w tej chwili.
Oni też e, wysyłamy do Polski, oni jeżdżą do Polski, tam zdobywają w Rzeszowie też szlify na, na kursach i studiach choreograficznych, ale absolutnie działalność tą szkolną i zespołową jest oparta absolutnie na naszych absolwentach.
Mhm.
Mówi się, że wiele zespołów folklorystycznych, zespołów pieśni i tańca tutaj w Stanach Zjednoczonych w tej chwili no, przeżywa kryzys. Jest coraz mniej tancerzy, coraz mniej par, coraz mniej tych starszych dzieci.
Ja tego nie widzę.
Jak to jest u Was? Bo wydaje mi się, że Wici przeżywają renesans. Otwiera się, otwierają się nowe grupy.
Ja tego nie widzę, dlatego że jeżdżąc po całym świecie, te festiwale są tak wypełnione, na przykład i tyle ludzi się składa, zgłasza, nie składa, że organizatorzy festiwalu wybierają te zespoły, co uważają, że są najlepsze, co im najbardziej pasują w danym programie i tak dalej.
Mhm. Tak.
Proszę sobie wyobrazić, nawet w Polonii, że festiwale rzeszowskie to tysiąc młodzieży, a ileś oni twierdzą, że nie przyjmują, bo już nie mają jakby miejsca.
Tak.
Na tych koncertach, gdzie my jeździmy po całym świecie, ja widzę taki szalony ruch do tego folku, niesamowity i ludzi pełne wy, wypełnienie. Może tu u nas na Polonii my już jesteśmy no tacy zepsuci w cudzysłowie, bo już i Mazowsze, i Śląski, i te wszystkie rzeczy, to może my to, ale Amerykanie no fantastycznie reagują.
To prawda, tak. Jedzą nas łyżkami.
No naprawdę.
I ile w tej chwili jest grup w Wiciach? Wspomniała Pani o tej nowej, dorosłej grupie, która się rozwija.
Tak, na, na stałe jest trzynaście grup, trzynaście wiekowych, od dzieci zaczynając poprzez młodzież i dorosłych, ale teraz na e, ten koncert, o którym mamy rozmawiać, pięćdziesięciolecie, to proszę sobie wyobrazić, że jest grup e, osiemnaście.
trzynaście różnych grup. Mhm. Wow.
Tak, no. Jakoś to musimy pomieścić, w sensie w teatrze i na scenie, ale będzie dobrze.
No to porozmawiajmy o tym koncercie. Drodzy Państwo, serdecznie Was zapraszam już w tej chwili, w sobotę, dwudziestego szóstego kwietnia, w przepięknym teatrze Northshore Center for Performing Arts w Skokie, czyli no doskonała infrastruktura, doskonałe zaplecze, doskonałe światło, nagłośnienie, bardzo komfortowa widownia. Będą dwa przedstawienia jubileuszowe, najpierw o drugiej, później o piątej po południu i będą to absolutnie wyjątkowe spektakle.
Tak, zupełnie coś innego, co można się spodziewać. Nie będą to typowe absolutnie koncerty pieśni i tańca, będą to spektakle. Pierwsza część jest zupełnie bajkowa, z pięknymi kostiumami, muzyką i tak dalej.
Mhm.
Druga część jest poświęcona jakby twórczości mojej babki, ale tego teatru, który ona stworzyła. No zobaczymy, czy to po tylu latach się sprawdzi. Mam nadzieję, że tak. Ale to wszystko jest ubrane w tysiące barwnych kostiumów. W mojej części występuje wspaniała młodzież, jakby polonijna, utalentowana, a, która no naprawdę na scenie jest fenomenalna od strony muzycznej i aktorskiej. Oczywiście też są odpowiednie tańce, to wszystko w, jakby wplecione, ale to absolutnie jest jakby, no taki musical, powiedziałabym, tylko nasz polski.
Mhm. Tak. Y, rozmawiałem tutaj stosunkowo niedawno z panią Iwoną Puc, która jest bardzo mocno zaangażowana w, w stworzenie.
Tak, Iwona właśnie Puc realizuje pierwszą część, tą banko, bajkową, a ja realizuję drugą, dlatego że właśnie dla naszych widzów, żeby to można było lepiej i pełniej zorganizować, bo jest bardzo dużo pracy, to jest wielki wysiłek, więc żeby jakoś rozłożyć tą pracę, zaprosiłam panią Iwonę, bo jest bardzo zdolną osobą.
Mhm. Drugą.
Ona pisze teksty, ona reżyseruje, ona już działa też dłuższy czas w środowisku polonijnym. Ona też wyraża chęć współpracy, więc to jest też bardzo ważne. Nam się bardzo dobrze jak do tej pory współpracuje. Także żeby to było jeszcze bardziej ciekawe. No ja co innego robię, ona co innego, więc to jeszcze urozmaica ten cały program.
Oprócz tancerzy Wici na scenie będzie można zobaczyć też wspaniałych polonijnych aktorów, prawda?
Tak, Andrzeja Krukorskiego i bardzo nam znaną aktorkę,
Krukowskiego. Panią Agatę Paleczny.
tak, panią Agatę Paleczny, to w pierwszej części, a w drugiej, tak jak mówiłam, niespodzianka.
Mhm. Okej, to o drugiej części pani, Państwu nie powiemy.
Młodzi, młodzi ludzie, którzy pojawili się, nie, część z nich jest w Wiciach w ogóle, jeździ po festiwalach z nami, a część ja wyłowiłam jako bardzo mi się podobających artystów, a nie będę zdradzać, zobaczycie ich.
Aha. A możemy trochę opowiedzieć o tej pierwszej części, bo to będzie, jeżeli dorastaliście Państwo w Polsce i jeżeli jako dzieci oglądaliście te dobranocki, wieczorynki, no to jest, to, to jest coś dla Was.
Więc to jest ta pierwsza część, to ona jest taka dla dzieci, ale i dla dorosłych, ponieważ tak jak pan mówił, wielu z nas wyrosło w tym świecie tych bajek, które będą przedstawione.
Mhm.
One będą inaczej przedstawione, one będą według wizji pani y, twórczyni, ale y, no, wiem, że starają się to zrobić jak najbardziej ciekawie.
Tam będzie Rumcajs, będzie Janosik, będzie, będzie Smok Wawelski, będzie...
Smok. Masę postaci najróżniejszych,
Tak. Baltazar Gąbka, Pyza będzie po połowickich dróżkach.
a mamy bardzo artystkę też zdolną, panią Małgosię Moskalis, malarkę, i ona fantastyczne kostiumy, widziałam na próbie.
Mhm.
No po prostu nie spodziewałam się, że same te kostiumy naprawdę są zachwycające. No i oczywiście nasze utalentowane dzieci, które tam przechodzą same siebie z aktorami i w tych kostiumach, i w tym całym pięknym zamieszaniu, które tam powstaje.
Mhm.
Muzyka na pewno. Myślę, że Tak samo jak i dzieci, dorośli nie będą się różnić i będzie to jakby dwa spektakle w jednym.
Tak. Bo dla dorosłych będzie to wspaniała taka nostalgiczna podróż do krainy swojej młodości. Dla dzieci będzie to świetna lekcja kultury i, i, i odrobina historii języka polskiego.
Języka, tak, tak,
To ta pierwsza część. A mm, druga część, tak jak pani mówi, będzie poświęcona osobom, które tworzyły WICI te pięćdziesiąt lat temu, prawda?
tak. To znaczy nie, bo druga część będzie poświęcona mojej babce.
Mhm.
WICI to ja tworzyłam, a babka, no właśnie, <laughs> ale proszę Państwa, więc to ona będzie taka musicalowa trochę i um, ona będzie opowiadała o iluś historiach z życia y, balladowego naszej ojczyzny, z naszych takich korzeni, niektóre tragiczne, niektóre może takie na dzisiejsze czasy mniej nowoczesne, ale czyż nie zachwycamy się jakimiś pięknymi meblami antycznymi?
Okej. Kształtowała pani. Mhm. Mhm.
Na pewno tak. Więc oczywiście to podane w pięknych kostiumach, ale też i bardzo dowcipne rzeczy i śmieszne, ale to będzie, to jest taka jakby jedna całość opowiadana o poprzednich czasach i obecnych. No trudno sobie wyobrazić, trzeba przyjść zobaczyć.
Mhm. Przyjdźcie, drodzy Państwo, naprawdę za-, zachęcam i zapraszam. Sobota, dwudziestego szóstego kwietnia, dwa przedstawienia. Najpierw o drugiej, później o piątej po południu. Wszystko w Northshore Center for Performing Arts w Skokie. Bilety, to jest ważna informacja.
Bilety trzeba niestety albo udać się do teatru, tak, bo teatr ten nie oddaje biletów, oni sami prowadzą sprzedaż, więc albo trzeba się udać, albo można na internecie wejść na North Shore i tam można zakupić, oczywiście przez kartę kredytową.
Na miejscu, dokładnie. Mm. Tak jest.
Ale jest jeszcze parę dni, można się przejechać. Wiem, że kasy są otwarte chyba od jedenastej do piątej wieczorem na Nor- to jest jakby Skoki, bulwar i golf, więc tak.
Przy Skokie Boulevard w Skokie. Tak jest. I bilety można zamówić również na, na Ticketmaster. I zresztą wszystkie informacje możecie zdobyć, drodzy Państwo, pod numerem siedem siedem trzy osiem dwa siedem osiem jeden zero osiem. Ten numer tutaj też macie, drodzy Państwo, wyświetleni. Albo odsyłam Was na stronę internetową wici song and dance kropka com. Tam znajdziecie odpowiednie linki, gdzie trzeba będzie kliknąć, żeby te bilety zamówić.
Jeszcze,
Jeszcze są, ale spieszę się, bo się kończą.
ale też chciałam wspomnieć o naszym bankiecie, na który zapraszamy, bo obchody obejmują dwa spektakle w North Shore Teatrze, ale obejmują też bankiet o piątej po południu w niedzielę w hotelu, ale a na tym bankiecie podobno spotkają nas różne nagrody od państwa polskiego, od Związku Narodowego i tak dalej, i tak dalej.
Właśnie. Mhm. Mhm.
No i WICI też swoje nagrody dla swoich działaczy i artystów. Także i będzie grała wspaniała e, folkowa e, ekipa The Kings. A mamy też wizytę górali zespołu Białodunajczanie z Białego Dunajca.
Mhm. Z Polski?
trzydzieści z Polski, sześć osób.
Świetnie.
Oni będą brali udział i w spektaklu, i w bankiecie.
Mhm.
W bankiecie, który będzie, proszę Państwa, w niedzielę. Zapraszamy bardzo. E, e, chcę tylko powiedzieć, że e, no, e, warto by było mieć poparcie Polonii tutaj, kiedy mamy gości z Polski, e, różnych e, rządowych i tak dalej, i tak dalej. No to i, i jestem pewna, że będzie ciekawie, bo nasza młodzież tak się wspaniale bawi, że cała reszta <laughs> też zawsze się z nimi bawi.
Tak, ciągną w górę całą resztę.
Tak.
Ten bankiet, drodzy Państwo, tak jak powiedziała Pani Magda, w niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia, początek o godzinie piątej. Ja zapraszamy do bardzo prestiżowego miejsca, do hotelu Holiday Inn and Suites, również w Skokie. Bilety jeszcze są?
Tak, są i bilety y, nabywamy już w zespole WICI, tak jak pan podał.
Mhm. siedem siedem trzy osiem dwa siedem osiem jeden zero osiem. Trzeba się spieszyć, żeby te, żeby te bilety jeszcze zdobyć.
No właśnie, tak to miło tutaj u pana gościć i, i móc przemówić i zaprosić wszystkich słuchaczy, którzy nas słuchają i oglądają, bo jednak no, poparcie Polonii jest bardzo, bardzo ważne dla artystów, no i żeby ta idea twórczości naszej rozchodziła się, więc no. i to jest, proszę Państwa, też dobry moment, gdzie można sprawdzić, jeżeli chcemy zapisać swoje dziecko w przyszłości, co my robimy, jak to wygląda.
Właśnie.
No zapraszamy serdecznie.
I Pani Magdo, udało się Pani stworzyć no, teatr, grupę, która jest taką perłą w tej kulturalnej, polonijnej koronie. Gratuluję tych sukcesów. Życzę kolejnych dziesięcioleci.
Dziękuję bardzo.
Czego sobie Pani życzy na, na najbliższe pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat pracy?
Wie pan czego? Zdrowia. <laughs> Zdrowia, no i e, dla nas nie są problemem sprawy artystyczne, tak mi się wydaje.
Mhm.
Są może, no nie problemem, ale są bardzo istotne sprawy od tej strony finansowo-logistycznej.
Mhm.
No więc bym sobie życzyła, jeżeli chodzi o WICI, żeby to nam coraz lepiej szło, no bo no niestety jak nie ma pewnych warunków, nie ma nowych kostiumów, no to to nie da się tego pominąć, bo to podnosi poziom całego przedsięwzięcia.
Więc życzę, żeby te problemy finansowe się robiły coraz mniejsze, żeby nad Wiciami nie tylko Związek Narodowy Polski roztoczył opiekę, ale żeby, nie wiem, państwo polskie na przykład, żeby, żeby tutaj polonijni biznesmeni również otoczyli was swoim parasolem i żeby dalej, żebyście dalej mogli przez kolejne pięćdziesiąt plus lat prowadzić tą wspaniałą działalność.
No właśnie. No dziękuję bardzo.
Pani Magda Solarz, dyrektor artystyczna, osoba, która z Wiciem jest praktycznie od samego początku, była dziś naszym gościem, a ja jeszcze raz zapraszam na wszystkie wydarzenia, które uświetnią złoty jubileusz Teatru Tańca Wici, a więc dwa wspaniałe przedstawienia w sobotę dwudziestego szóstego kwietnia o drugiej i o piątej po południu oraz wspaniały jubileuszowy bankiet w niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia o piątej. Pani Magdo, jeszcze raz gratuluję i serdecznie dziękuję za piękną rozmowę.
To ja dziękuję za zaproszenie.